Bywając na giełdzie praktycznie co niedzielę, tak sobie pomyślałem, że raz na jakiś czas można by zrobić aktualizację i pokazać, co tutaj się ciekawego na tej giełdzie dzieje. Dzisiaj było bardzo dużo fajnych, ciekawych odmian wśród roślin, ale tydzień temu, obsadzając akwarium, już chyba nabyłem całą obsadę roślinną, więc no dzisiaj się z tej opcji niestety wymiksowałem, a szkoda, ale pewnie jak będę niedługo gdzieś tam jakieś akwarium restartował, to będę wiedział, gdzie uderzać. No i oczywiście, jak to na giełdzie, dużo, dużo różności w różnych kolorach i w różnych gatunkach. Przez różne stanowiska się poruszając i z różnymi ludźmi sobie rozmawiając, bo tutaj zawsze przypominam, że wpadając na giełdę można się poradzić co do danych gatunków, tego jak je hodować, jak te gatunki zestawiać ze sobą w akwariach, żeby gdzieś tam nie było później jakichś problemów. Oraz co do wymagań danego gatunku, to tutaj jak najbardziej zawsze od hodowcy, czy to od osoby, która zajmuje się sprzedażą danego gatunku rybek, można się o wszystko podpytać. Ja sobie zawsze wpadam dość wcześnie rano, w związku z tym, że gdzieś tak w okolicach, no tak 7:30 można się już tutaj pojawić, zaczynają się ludzie rozkładać, niektórzy już stoją w pełni przygotowani na klientów. Natomiast gdzieś tak zawsze koło godziny 9 robi się już mocno gęsto, także ja, chcąc coś tam nagrać, pojawiam się właśnie w tych okolicach 8, wtedy jest, że tak powiem, jeszcze w miarę swobodnie, żeby sobie pochodzić i sobie coś tam ponagrywać. Tak jak mówiłem, rybek jest mnóstwo, to nie jest tylko jedyna giełda w Łodzi, jaka jest dostępna. Jeszcze jest giełda na ulicy Równej, natomiast tutaj ta giełda na starcie to jest taka giełda niedzielna, jak akurat jest dzień wolny od pracy o poranku, bo tamta giełda działa w środku tygodnia, także tutaj ściąga naprawdę dużo ludzi i widzę w ostatnim czasie, jak już to różnie bywało, że dużo, dużo ludzi naprawdę przychodzi na tą giełdę i jest spoko, bo no niech to się kręci, no żeby ta akwarystyka żyła i żeby miała się świetnie. Także jest to na pewno taki dosyć pozytywny objaw tego, że czasami trudno jest gdzieś tam się przemieszczać tymi alejkami w związku z tym, że zainteresowanie jest spore. Do wyboru w zasadzie jest wszystko. Jeżeli chciałbyś sobie lub chciałabyś sobie skonstruować akwarium od samego początku, z zakupem zbiornika, z zakupem filtra, wszelkich akcesoriów, pokarmy, tutaj korzenie do aranżacji, rośliny, stworzonka, to jest w zasadzie wszystko dostępne, więc również dla osoby, która gdzieś tam zaczyna przygodę z tą akwarystyką i sobie wpadnie na giełdę, to jakby chciała skonstruować cały taki swój zestaw w ramach jednych zakupów, to również jest to jak najbardziej możliwe. Zostawiam tutaj Was, pooglądajcie sobie jeszcze chwilkę, jak to wygląda. Parę minut tego materiału.
i życzę Wam dobrej niedzieli.